Najlepszy wers, część czterdziesta ósma.
Dzisiaj wspinamy się przez życie, ponieważ Eripe i prędzej martwy niż słaby.
Iwona ma dzisiaj tak świetne nawiązanie, taki e, dialog pomiędzy tekstami, że ja bardzo, bardzo szybko przejdę do moich nawiązań, do moich wniosków, a następnie przekażę e, tę linę <laughs> i co tam jeszcze, hak.
Wspinaczkową i kask.
Tak, tak, Iwonie i będzie się działo. Naprawdę dowiecie się mega ciekawej rzeczy. E, moim, według mnie, najlepszym wersem jest: to przejebane wiedzieć, że nie przeznaczenie przeszkodziło, tylko sam przegrałeś. I mamy tutaj takie śliczne nawiązanie do tego mindsetu, do tego podejścia antycznego, w którym uważano, że tak naprawdę nad człowiekiem ciąży fatum, że to fata lub też bogowie kierują ludzkim życiem. I mamy tutaj przejście od tego pojmowania rzeczywistości aż do tego, że konsekwencje tak naprawdę są naszą dolą. I właściwie dlaczego zastanawiać się na tym, czy to przeznaczenie, czy fart, jak też to tam gdzieś jest dalej wspomniane, ma nami kierować. Tak, bez farta ciężko ruszyć, ciężko się ruszyć stąd. Trzeba wziąć życie w swoje ręce i znaleźć sposób. I Eripe, a właściwie podmiot liryczny, znalazł ten sposób. O czym pisze, że lepiej być twardym jak skały, lepiej być martwym niż słabym.
Niż...
I to było takie moje pierwsze nawiązanie, ponieważ potem przechodzimy w, na fali tej sprawczości do opisu tego, czym jest ta tajna broń. A tajną bronią jest pióro i słowa. I mamy tutaj mnóstwo nawiązań do motywu tego, w jaki sposób poezja działa na świat, który nas otacza. Jaki poezja i słowo mają wpływ. I może nie będziemy tutaj się skupiać na najprostszym przykładzie, jakim jest Biblia. No nie, absolutnie, ponieważ jest to troszeczkę łączenie sacrum i profanum. Natomiast inne bardzo popularne nawiązania to na przykład Broniewski, Bagnet na broń, Ogniomistrzu i serc i słów, dzisiaj wiersz to strzelecki rów. W Kordianie Słowacki mówi, że poeta jest jak Bóg, jest ponad innymi, jak stwórca, słowo tworzy. Mamy Horacego, in non omnis moriar, cały ten motyw, prawda, w Egzegii Monumentów, nie wszystek umrę. Mamy Bułhakowa, rękopisy nie płoną. Natomiast w popkulturze to, co mi <laughs> przyszło do głowy, to jest anime Death Note.
Czyli notatnik śmierci, gdzie zapisanie czegoś porusza pewną machinę. Zapisanie czyjegoś imienia sprawia, że Bóg śmierci Ryuk, Ryuk chyba, tak?
Tak. Tak.
<laughs> Się odpala i dzieje się to, co się dzieje. No jeszcze takie małe nawiązanie do mojego księ- do Małego Księcia. O wstydzie jest cała zwrotka u Eripe, czyli tak jak pijak mówił, że pije, aby zapomnieć, że się wstydzi, a wstydzi się tego, że pije, tak samo Eripe też pisze o tym, że rządzi nim wstyd, prawda? Ale chuj, dobrze wiem, że jutro musiałbym się wstydzić znów. A patrzę wstecz i powinienem się wstydzić. Tak więc takie, wiesz, taka żonglerka, tak, motywami znanymi od, od zawsze, tak.
Tylko. Tak. Takie kółeczko.
No i teraz proszę, Iwona.
Dobrze, to zaczniemy od wersu. Będę twardy jak skały, prędzej martwy niż słaby. Śliczne, ponieważ iż prędzej martwy niż słaby, to jest bardzo popularne w środowisku wspinaczkowym takie stwierdzenie żartobliwo-motywacyjne. Mamy tutaj stromy wymagający teren, wymagający niezmiernej równowagi, siły, wytrwałości w dążeniu do celu, szybkości podejmowania decyzji. Tak?
Mhm, tak.
Trzeba być po prostu przyklejonym do tej skały.
Mhm.
Polecam. <laughs> Czasami się przykleić do skały. Ale w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym niejaki pan Bruno Jasieński, to jest poezja w ogóle futurystyczna, wydaje wiersz, który nazywa się But w butonierce. Jest to o młodym, dynamicznym, pewnym siebie geniuszu, który wędruje przez świat, odmienia go, nie ogląda się za siebie. Nie interesuje go przeszłość, tylko to, co jest przed nim.
I teraz ciekawe w ogóle, Iwona, jak będziesz to czytać, to czy te motywy, o których wspominałam, też, tak, <laughs> też tu będą.
No, ja mam ciary. Ja mam ciary, bo jeszcze, jeżeli posłuchacie tego wiersza, on ma dynamikę. E, po, e, recytowanie go wymaga szybkiego tempa, więc od razu przepraszam, że go nie zachowam. I narzuca specyficzny rytm. Poza tym Jasieński używa tutaj czego? Slangu. Siebie pewny, w parkocieniu, meeting, mojo, echo powiem.
Mhm.
Tworzy słowa slangowe, to taka jest prawda. Może na spółę, Basia, go przeczytamy?
Dobrze, możemy, możemy.
No to jedziemy.
Jej. Okej.
Zmarnowałem podeszwy ca- w całodziennych spieszeniach. Teraz jestem słoneczny, siebie pewny i rad. Idę młody, genialny, trzymam ręce w kieszeniach, stawiam kroki milowe, zamaszyste jak świat.
Nie zatrzymam się nigdzie, na rozstajach, na wiorstach, bo mnie niesie coś wiecznie, motorycznie i przed. Mijam strachy na wróble w eleganckich windhorsach, wszystkim kłaniam się grzecznie i poprawiam im pled. W parkocieniu, krokietni, jakiś miting panieński.
Dyskutują o sztuce, objawiając swój traf. One jeszcze nie wiedzą, że gdy nastał Jasieński, bezpowrotnie umarli i Tetmajer, i Staff. Oni jeszcze nie wiedzą, one jeszcze nie wierzą. Poezyjność, futuryzm, niewiadoma i X.
Chodźmy biegać, panienki, niech się główki oświeżą. Będzie lepiej smakować po biedny żur fix. Przeleciało gdzieś auto w białych kłębach benzyny. Zafurkotał na wietrze trzepocący się szal. Pojechała mi bajka poza góry doliny.
I nic jakoś mi nie żal, a powinno być żal. Tak mi dobrze, tak modżo, aż rechoce się serce. Same nogi mnie niosą gdzieś i po co mi, gdzie? Idę młody, genialny, niosę but w butonierce, tym, co za mną nie zdążą, echo powiem adieu.
I słuchajcie, właśnie w taki sposób D J nagrywa nam tu rytm, ale już skończył.
Tak?
<laughs>
Ciekawe, który to?
D J zaczarowany telefon.
Tak.
<laughs> Także widzicie to, czujecie to.
Widzicie to?
Idzie sobie Jasieński, idzie sobie Eripe.
Tak. Tak. Dumni, pewni siebie, wierzący w siebie, przyczepiają się do tych stromości, do tych nierówności, tego terenu życia.
Tak. Tak. I e, Jasieński mówi o tym, że to jego wiersze mają moc sprawczą.
Tak.
No tak troszkę też disuje Tetmajera i Staffa.
Tak, Era i Staffa.
<laughs> Troszeczkę.
<laughs> Troszeczkę.
Tutaj nie mamy nazwisk podanych w Prędzej martwy niż słaby, ale tak, czujemy, że
No. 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 Tak. Tak, ale tak samo jak Jasieńskiego, tak i Eripe nic nie jest, nie jest w stanie powstrzymać od tego triumfalnego marszu.
tak, tak.
I tutaj mamy wspinaczkę po skałach, e, co się wy, wyklucza, tak?
Mhm.
Marsz, bo to masz, ten, to jest ten sam rytm. To jest wiersz drogi i to jest wiersz drogi.
Tak, tak.
E, tutaj mamy jeszcze a propos, a propos e, wspinania się. Nie ma co gadać całe życie, by się wspinali. Ja musiałbym wciąż spadać.
Mhm, tak.
Tak. Czyli żeby oni byli na szczycie, musieliby się całe życie wspinać, a tutaj nasz bohater musiałby spaść.
No.
Ale on nie spadnie.
Nie, ponieważ jest sprawcą, jest tym kowalem, Z wiersza Kowal, który wykuwa serce mężne, dumne, jest tym, który rozdaje karty. Co też nie zdarzyło się od razu, ponieważ musiał swoje przejść.
Tak. Cześć, tak.
Ale nieważne fatum, ważne jest to, co ja mogę zrobić, jak mogę wpłynąć na życie.
Ja. Tak. A czy mówiłyśmy już o moim algorytmie, który wymyśliłam w weekend?
Nie, ale powiemy go później, Iwona.
Powiemy go później?
Tak, no.
Tak?
W poniedziałki będą premiery.
Dobrze. I w czwartki.
<laughs> Okej.
No.
Ale zawsze na koniec całuski.
Tak. Pa, pa.